Witam wszystkich w podsumowaniu prawnym miesiąca. Tak, moi drodzy, w tej chwili poziom rozwoju sieci Bitcoin i zainteresowanie technologią łańcucha bloków jest na tak dużym poziomie, że coraz częściej przy okazji różnego rodzaju sporów padają już nie tylko pytania o naturę prawną pewnych kwestii, ale o konkretne rozwiązania. W związku z tym różnego rodzaju problemów prawnych nie da się już zamknąć w kilkuminutowym skrócie w ogólnym podsumowaniu miesiąca. Mój producent zaproponował więc, żeby w tej chwili zrobić oddzielny odcinek, który dzisiaj Wam zaprezentujemy. Tak więc mam dla Was do przede wszystkim omówienia kwestie związane z giełdą Bitfinex, ale też powiemy o niecodziennym wyroku w Stanach Zjednoczonych. Porozmawiamy też o sprawach bardziej związanych z naszym systemem prawnym, czyli o problematyce kart przedpłaconych i o neutralności internetu, a na koniec poteoretyzujemy o wykorzystaniu łańcucha bloków w celu tworzenia baz, które mogłyby pomóc na przykład w ochronie praw autorskich. Na początek przenieśmy się do Stanów Zjednoczonych, a konkretnie na Florydę. Tutejszy sąd uniewinnił niejakiego Espinozę. Okazało się bowiem, że postawione mu przez prokuraturę zarzuty są całkowicie chybione. Sędzia Teresa Mary Puller uznała bowiem, że bitcoin nie jest pieniądzem, bo nie da się go trzymać pod poduszką jak sztabki złota i gotówkę. A skoro nie jest pieniądzem, to nie można też zarzucić Espinozie, że prał brudne pieniądze, czy też prowadził niezarejestrowaną działalność w postaci instytucji finansowej. Ale zanim skrytykujemy za cokolwiek słowa sędziego, musimy pamiętać o dwóch sprawach. Pierwsza to fakt, że omawiany kazus Espinozy miał miejsce w kraju, który jest federacją i w którym obowiązuje prawo precedensowe. Oznacza to, że sędzia ma tutaj daleko idącą niezawisłość. I fakt ten przekłada się na to, że sędziowie w Stanach bardzo często orzekają, kierując się zdrowym rozsądkiem, a ich wyroki w każdym stanie są inne. To dzięki właśnie takiemu zdrowemu podejściu w innej kryminalnej sprawie w Teksasie udało się skazać niejakiego Trendona Chaversa, twórcę piramidy finansowej opartej na bitcoinach, przyjmując, że bitcoin jest pieniądzem, bo zarówno oszust, jak i pokrzywdzeni tak postrzegali bitcoina i tak też z niego korzystali. Inną kwestią jest fakt, że cała sprawa z Espinozą była policyjną prowokacją. Z akt sprawy wynika, że policjant po cywilnemu najpierw skorzystał z usług programisty za pośrednictwem Local Bitcoins, a potem umówił się z nim w pokoju hotelowym na większą transakcję wymiany. Tam też powiedział mu, że pieniądze, które będzie wymieniał, pochodzą z przestępstwa, a Espinoza mimo to dokonał wymiany.
Chciałbym jednak, żebyście zanim osądzicie Espinozę, wyobrazili sobie siebie samych w pokoju hotelowym z groźnie wyglądającym mężczyzną, który w każdej chwili mógłby wyciągnąć pistolet, nóż albo w przyszłości, jakbyście odmówili, grozić wam skrzywdzeniem was albo nawet skrzywdzeniem waszych bliskich. Dlatego też wydaje mi się, że może i sędzia napisał dziwne uzasadnienie wyroku, ale sam wyrok wydaje się sprawiedliwy. Na tą chwilę jednak wiemy, że prokuratura nie składa broni i będzie szykowała się do apelacji. Pozostając ciągle w świecie prawa precedensowego, przenosimy się teraz do dawnej brytyjskiej kolonii, czyli Hongkongu. Działająca tam giełda Bitfinex padła ofiarą ataku hakerskiego, mimo iż Bitfinex zaproponował swoim użytkownikom pewnego rodzaju ugodę, którą omówiliśmy w podsumowaniu miesiąca, to kancelaria Cobra & Kim zauważa, że i tak możliwe są pewne kroki prawne, a ponadto warunki ugody nie są wedle nich fair dla obywateli USA. Prawnicy tej kancelarii proponują, aby przede wszystkim spojrzeć na sprawę z punktu widzenia sprzeniewierzenia. Ponadto zwracają uwagę na regulamin giełdy i kwestię zapisu dotyczącą bezpieczeństwa. Ich zdaniem to jest słaby punkt w przypadku, gdyby ktoś miał chęci skonstruowania pozwu przeciwko Bitfinexowi. Musimy jednak pamiętać, że sądem właściwym do złożenia pozwu jest sąd na brytyjskich Wyspach Dziewiczych. I wbrew nazwie, mimo iż faktycznie jest to terytorium zamorskie Wielkiej Brytanii, to nie obowiązują tam przepisy Unii Europejskiej, a ponadto ich prawo tylko bazuje na prawie obowiązującym w Wielkiej Brytanii. Ale nie martwcie się, jeżeli czujecie się oszukani, bo nie sprawdziliście regulaminu Bitfinexa i teraz będziecie mieli problem z napisaniem pozwu, to pomyślcie sobie o uczestnikach festiwalu Open Air w Gdyni, którzy bardzo ochoczo, bo teoretycznie za darmo, zakładali sobie opaski przedpłacone oferowane na festiwalowych stoiskach Mastercard. Większość z nich po zakończonym festiwalu nie zgadzała się z warunkami umowy wydawcy, w sumie to karty przedpłaconej. Tyle tylko, że sądem właściwym był sąd na wyspie Man. Warto bowiem zauważyć, że od pewnego czasu w Polsce banki nie wydają już kart przedpłaconych. Stąd też, chcąc być szczęśliwym posiadaczem karty prepaid, nie idziemy już do banku, ale do najbliższego dowolnego kiosku. Zanim jednak doładujemy konto, pamiętajmy, aby sprawdzić tabelę opłat oraz inne postanowienia umowy i regulaminy użytkowania tego typu prepaidu, niezależnie od tego, czy jest on w postaci karty czy opaski. W tej chwili bowiem większość firm wydających te karty znajduje się poza Polską. Warto też przy tej okazji zauważyć, że los kart przedpłaconych jest w Unii Europejskiej niepewny.
Podczas ostatnich zamachów we Francji udowodniono, że właśnie terroryści korzystali z kart przepłaconych. Unia Europejska postanowiła więc zaostrzyć przepisy dotyczące kart prepaid. Przy tej okazji okazało się jednak, że przy okazji zmian przepisów dotyczących przeciwdziałania finansowania terroryzmu i prania brudnych pieniędzy zmienią się również kwestie związane z platformami wymiany kryptowalut. Bowiem przy zmianie przepisów Unia Europejska chce objąć tego typu podmioty nadzorem. Ponadto, będąc w temacie prawa Unii Europejskiej, warto zauważyć, że ważą się losy neutralności internetu. Kwestia ta pojawia się przy okazji prób ujednolicenia rynku konsumenckiego i tak zwanych telekomów. Starają się one bowiem wskazać, że aktualne przepisy są za bardzo je ograniczające i kuszą w opublikowanym raporcie wizją przyszłości, która coraz bardziej się oddala ze względu na brak możliwości ich rozwoju. Otwartość internetu jest bowiem tematem dużo bardziej złożonym, ale rozwój nowych technologii moim zdaniem i tak będzie postępował. W kontekście tego rozwoju i jego spójności z obowiązującym prawem warto rzucić okiem na nowy projekt Ministerstwa Cyfryzacji. Efektem spotkań polskiej społeczności Bitcoin z Ministerstwem Cyfryzacji jest bowiem powstanie grupy roboczej, która ma właśnie pomóc na kilku płaszczyznach, w tym między innymi dopasowaniu polskiego prawa do rozwijającej się technologii blockchain i samego bitcoina. Jest to istotne, bo coraz częściej mówi się o zastosowaniu np. Blockchaina do sfer ściśle regulowanych przez prawo. Pojawił się nawet wpis na blogu dotyczący blockchaina publicznego i prywatnego ze wskazaniem, że IBM coraz częściej myśli nad wprowadzeniem blockchaina prywatnego na potrzeby giełd. Niekiedy pojawiają się nawet pomysły usprawnienia samego prawa i wykorzystania łańcucha bloków, na przykład jako swoistej bazy danych utworów zdigitalizowanych chronionych prawem. Na razie jednak przy tych koncepcjach prawnicy zauważają, że należałoby dostosować obowiązujące właśnie prawo do specyfikacji działania technologii łańcucha bloków i sposobu, w jaki autorzy mieliby zabezpieczać swoje prace za jego pomocą. Czy jest to już początek inżynierii wiedzy prawniczej? Warto też rzucić okiem na zmieniające się przepisy na świecie. W tej chwili, wracając jeszcze na chwilę do Wielkiej Brytanii, warto zauważyć, że zmieniły się tam regulacje dotyczące hazardu. Przy tej okazji też uregulowano kwestię dotyczącą bitcoina.
Po wypadku, jaki zdarzył się na giełdzie Bitfinex, również i władze Hongkongu zastanawiają się, jak uregulować kwestię związaną z funkcjonowaniem łańcucha bloków. Nie są to jednak jedyne kraje, które dążą do regulacji bitcoina i należy zwrócić uwagę, że ujednolicenie przepisów po bitcoina i technologię blockchain przynosi wymierne skutki, czego przykładem jest ostatnio Japonia. Różnego rodzaju startupy bowiem przenoszą się z Singapuru do Japonii, gdzie kwestia bitcoina i technologii blockchain została uwzględniona w przepisach. Dziękuję Wam za uwagę, subskrybujcie nasz kanał i już zapraszam Was za tydzień na kolejny materiał, ale tym razem będzie to wywiad. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Piszcie w komentarzach, o czym chcielibyście porozmawiać i co Was trapi. Jeżeli macie jakieś ciekawe pomysły albo może jakieś problemy prawne, to spróbujemy je tutaj wspólnie rozwiązać. Trzymajcie się, pozdrawiam. Mój producent bowiem uznał, że czas na plan B. O rany, rany, jestem animowany. BTC, LTC bez reszty oddany i dalej wiecie sami. A ja z kolei powiem Wam dzisiaj trochę o włamaniu na giełdę Bitfinex, rozwiązaniu kryzysu DAO i forku Ethereum. Powiem też kilka słów o halvingu i o blockchainie, ale zanim to nastąpi, chciałbym też powiedzieć kilka bardzo ważnych ogłoszeń.